Mamy parę tych dziewczyn i ja się cieszę, że ten team tak mocno rośnie, że reprezentujemy coraz lepszy boks, coraz lepszy poziom i to też widzą inne kraje, bo trenerzy pochodzą z innych, podchodzą z innych krajów i mówią, że to super wygląda, że po prostu widzą, jak my idziemy do góry. No i kiedyś jechaliśmy na zawody z takim trochę niepewnością, z takim strachem, a teraz to my przyjeżdżamy i pewnie nas nie chcą wylosować, więc cieszę się bardzo z tego progresu. Fajny był moment, ja nie za bardzo miałem nigdy mentorów, bo się nie interesowałem boksem olimpijskim, ale jednym z trenerów, który mnie bardzo interesował, był Walsh, który zbudował Irlandię od zera, który miał wizję i zaczął ją realizować i oni pomimo tego, że nie jest już tam trenerem, jest trenerem w U S A, to oni dalej tą wizję Walsha realizują, no i cały czas zdobywają medale olimpijskie. No i fajny moment był, jak po finałowych walkach Walsh przyszedł do mnie i powiedział, że śledzi od paru lat nasze poczynania, widzi, jak rośniemy i jak stajemy się mocni i po prostu, że nasze dziewczyny super boksują i nasz team jest świetny i, i, i że to się dobrze ogląda, więc słowa takiej osoby na pewno jeszcze dają takiego kopa motywacyjnego. Mentalność zaczyna się zmieniać. Kiedyś nie mieliśmy tej mentalności zwycięzców, chcieliśmy dawać dobre walki i być twardzi, a, a teraz chcemy być zwycięzcami.
I tego Wam życzę.
Dziękuję.